Hyundai i czterdzieści dwa tysiące czternasty rok i tak naprawdę nie wiem, czy ja mam cokolwiek mówić, czy po prostu pokazać to tutaj filmem. Myślę, że też będę mówił, ponieważ to auto, przepraszam, to auto, ten film leci na stronkę, a także zostanie wysłany do mojego klienta. Spójrzcie, jak ten samochód wygląda. Spójrzcie, jak podwozie tego samochodu wygląda z zewnątrz, zobaczycie go w innym filmie i uwaga, to będzie film, który jak ktoś jest wrażliwy, to nie oglądać, bo jest to nasze wyszukanie i będzie tam trochę informacji, trochę tłustych informacji, trochę tekstu, trochę merytoryki, a trochę reklamy naszych usług. Spójrzcie, jestem zachwycony. Zwyczajnie, nie mam co powiedzieć więcej. Jestem zachwycony stanem tego pojazdu, tego egzemplarza. Nowe hamulce przód, tył, opony, które mają rok, korozja praktycznie zero. Tutaj jest osłona termiczna, układ wydechowy szczelny. Pod osłonami, no wiadomo, że nie mamy jak spojrzeć, ale spójrzcie, to co możemy podglądać. To tak naprawdę tyle. To jest cała korozja. Zwyczajnie, powiem wprost, jestem zachwycony, jakie tutaj niekiedy udaje nam się samochody raz, że znaleźć, dwa, że po prostu jakie samochody wy jako klienci możecie kupić. Nie zawsze się udaje od strzała. I teraz rzetelna informacja. Ostatnio szukaliśmy Astry, Jotki, G T C i kupiliśmy dopiero za czwartym podejściem. I teraz wydaje mi się, że jestem jedną z niewielu osób, które mówi prawdę jak jest. Zawsze, gdy kupimy auto od strzała, zawsze o tym wiecie. Jeżeli kupujemy auto za drugim bądź trzecim razem, co jest bardzo rzadko, ale zdarza się, także o tym wiecie. Po prostu jestem zachwycony. Tutaj jest troszeczkę korozji i to jest tyle. Na auto, które ma teraz, dobrze liczę, dwanaście lat? Przepraszam, jedenaście. Jest naprawdę bardzo fajny samochód. Trochę podkorodowana osłona tarczy, trochę podkorodowany tłumik, gdzieś tam tylne zawieszenie, ale no po prostu cieszę się, bo jest to dzisiaj drugi samochód kupiony. I powiem wprost, jeżeli oglądamy jakiegoś gruza, jestem neutralnie nastawiony, ale jeżeli uda się kupić samochód, tak jak dzisiaj, prawdopodobnie kupimy dwa auta jednego dnia, dwie weryfikacje, sto procent tutaj trafionych samochodów, to po prostu mnie to cieszy. Ja uwielbiam, uwielbiam, podkreślam to i będę to podkreślał i każdy klient mój może to potwierdzić, a mówię to do was wszystkich. Gdy od pierwszego strzała jesteśmy w stanie kupić samochód. Dobra, jeszcze kilka film, kilka zdjęć od spodu, które zrobię dla klienta, a ja oczywiście auto obszedłem wcześniej. Posprawdzałem sobie, a dopiero później nagrywam filmy, bo wiadomo, ja muszę się skupić na weryfikacji, a dopiero później skupiam się już na kontroli tego samochodu, a czy przepraszam, na nagraniu filmu dla was. Po prostu jestem zachwycony. Wybaczcie dzisiaj za małą merytorykę filmu, ale jest to pięknie zakończony czwartek. W ciągu dwudziestu minut klient dostanie wszystkie filmy. Ja tylko wracam na miejsce początkowe zlecenia tutaj tym samochodem, bo oczywiście kieruję. Klikam wyślij zdjęcia, filmy, klikam wyślij raport. Ogranicza nas tylko i wyłącznie prędkość internetu. A ty, jak lubisz moją pracę, podoba ci się to, co robię, wrzuć suba. Jak nie lubisz, zostaw komentarz. Jak lubisz, też zostaw komentarz. Piona.